Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku dotyczącej propozycji aktualizacji obszarów objętych moratorium styczniowym. Tytułem wstępu ósmego stycznia bieżącego roku poleceniem minister klimatu i środowiska wprowadzono na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku obszary o powierzchni pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy hektarów do ograniczenia lub całkowitego zaniechania pozyskania drewna. Decyzja ta wzbudziła ogromne i różne emocje zarówno w branży drzewnej, zakładach usług leśnych, lokalnych społecznościach, a także organizacjach pozarządowych. Dotychczasowa propozycja ministerium skupiała się na czterech puszczach. My, leśnicy, jednak dostrzegamy istotne obszary cenne na terenie całej dyrekcji białostockiej. Dlatego Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Białymstoku wraz z dwudziestoma ośmioma nadleśnictwami przygotowała na podstawie merytorycznych kryteriów obszary cenne przyrodniczo, skupione właśnie na terenie tych dwudziestu ośmiu nadleśnictw. Rozproszenie e, tych ograniczeń pozwoli także na rozproszenie negatywnych skutków ekonomiczno-gospodarczych przy jednoczesnym zachowaniu względów i potrzeb ochrony przyrody. Nasza propozycja pozwoli na zadowolenie różnych grup interesariuszy. Więcej o przygotowanych danych, a także o samym procesie konsultacji opowie Państwu pani Emilia Ostaszewska, starszy specjalista Służby Leśnej w Wydziale Ochrony Zasobów Przyrodniczych.
Dzień dobry. piętnastego lipca rozpoczęliśmy konsultacje naszej propozycji aktualizacji moratorium, czyli obszarów cennych pod względem przyrodniczym, społecznym, w których planowane jest ograniczenie pozyskania drewna. Z uwagi na zakres danych, które chcielibyśmy z państwem, ze społeczeństwem skonsultować, materiały te zostały przygotowane w podziale na nadleśnictwa i opublikowane są na stronach właściwych nadleśnictw. Są to przede wszystkim mapy, które obrazują zasięg proponowanych przez nas obszarów, oczywiście z uwzględnieniem tych wynikających z moratorium z ósmego stycznia, oraz są to wykazy, szczegółowe wykazy lokalizacji proponowanych przez nas powierzchni, łącznie z uzasadnieniem ujęcia tych powierzchni na naszej liście proponowanych obszarów. Konsultacje przeznaczone są dla każdego.
Każdy zainteresowany może wziąć udział w konsultacjach, może zgłosić swoją opinię, stanowisko, zaproponować rozwiązanie. Dotyczy to i mieszkańców regionu, i samorządów, i organizacji pozarządowych. Wszyscy zainteresowani mogą przesłać uwagi na adres konsultacje małpa białystok lasy kropka gov kropka p l, bądź też przesyłając swoje stanowiska pocztą tradycyjną na nasz adres Lipowa pięćdziesiąt jeden. Uwagi zbieramy do czwartego sierpnia. Uwagi będą, wszystkie uwagi, które do nas zostaną przekazane, będą przez nas przeanalizowane, zweryfikowane i opublikowane na stronie internetowej w dniu dwudziestego piątego sierpnia. W ramach konsultacji mamy zaplanowane spotkanie online. Będzie to spotkanie informacyjne, techniczne. Nie będzie to spotkanie, w ramach którego będzie można zgłaszać uwagi, dyskutować. Chcielibyśmy w trakcie tego spotkania przekazać Państwu ogólne informacje na temat przyjętych przez nas założeń na etapie przygotowywania propozycji aktualizacji moratorium. Opowiemy, jak wyglądają materiały, które konsultujemy, jak je czytać, jak je interpretować. Liczymy na to, że to usprawni przebieg konsultacji. Do szesnastego września nasza koncepcja, łącznie z wynikami konsultacji, musi być przekazana do Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
Jeżeli mogę mieć pytanie?
To za chwileczkę. E, tak, e, chcielibyśmy bardzo dzięko- podziękować Państwu za przybycie i nie ukrywamy, że liczymy na duży udział społe- społeczeństwa. Wiemy też o zorganizowanych akcjach masowego sprzeciwu naszej propozycji. My zaś jesteśmy otwarci na dialog i liczymy na taki rzeczywisty głos społeczeństwa. E, bardzo dziękujemy jeszcze raz. E, tak jak powiedziałam, chcemy osiągnąć kompromis uwzględniający zarówno potrzeby ochrony przyrody, potrzeby społeczeństwa i jednocześnie nie zachwiewając potrzeb naszej gospodarki narodowej. Poprosimy o pytania.
Przede wszystkim, gdyby miała Pani określić, czym się różni to, co jest w moratorium, od tego, co proponujecie. Jak to najprościej wytłumaczyć te różnice?
Powiem tak, część obszarów, która była wprowadzona w moratorium, pokrywa się z naszą propozycją. Część są to inne powierzchnie, różniące się od powierzchni podanych w moratorium. Wszystko to jest skupione na jednolitych kryteriach, które zostały sporządzone w, podczas narady o lasach. My proponujemy po prostu obszary cenne przyrodniczo, które są istotne i które widzimy na terenie całej regionalnej dyrekcji. Nie skupiamy się tylko na puszczach, ale też na innych nadleśnictwach, które też powinny być docenione.
A jakieś przykłady, co powinno być Wyjęte z tego moratorium albo do niego dodane?
To, na co my jako leśnicy zwracamy uwagę w tych propozycjach, są to między innymi siedliska priorytetowe obszarów Natura dwa tysiące, bufory odcieków, źródlisk, czyli zwracamy tutaj dużą uwagę na znaczenie wody, na ochronę siedlisk hydrogenicznych.
Czyli chcecie rozproszyć niejako ochronę na teren całej, całej regionalnej dyrekcji, a nie jedynie na teren czterech puszcz.
Chcemy docenić potrzeby, dokładnie tak, chcemy docenić to, co mamy wartego ochrony przyrody, bardziej to uwypuklić, to jest właśnie w tej propozycji, na terenie dwudziestu ośmiu nadleśnictw.
Czyli ile na przykład chcecie zabrać z puszcz, a przełożyć na resztę, jeżeli chodzi o hektary?
Emilka, powiesz o tych powierzchniach? O procentach?
Czy takie dane można podać?
Tak, to koleżanka tu technicznie.
Nasza propozycja zakłada, to znaczy generalnie jednym z założeń, które przyjęliśmy na etapie przygotowania propozycji, jest takie, że powierzchnia, którą będziemy chronić w ramach tych obszarów, nie będzie mniejsza niż ta powierzchnia wskazana w poleceniu z ósmego stycznia. Ale rzeczywiście decyzja ministra o aktualizacji moratorium daje nam możliwość zweryfikowania powierzchni, które były ujęte w poleceniu z ósmego stycznia, daje nam możliwość nieujmowania w naszej nowej propozycji tych powierzchni, które powinny, w których prace zostały już rozpoczęte w przeszłości i wymagają kontynuacji w celu zachowania stabilności tych drzewostanów. Więc część powierzchni z moratorium z ósmego stycznia nie jest uwzględniona w naszej propozycji.
Ale jeżeli chodzi o procenty, jeżeli nie bazujemy na hektarach, to jest, nie wiem, dwadzieścia procent zabrane z puszcz, sześćdziesiąt procent.
Ponad sześćdziesiąt procent powierzchni przez nas wskazanej pokrywa się z powierzchnią z moratorium z ósmego stycznia.
Jeszcze mam pytanie o same, przepraszam, o same konsultacje społeczne. Rzeczniczka wojewody mówiła mi, że była, ale nic z tego nie wyszło i teraz jest tutaj wasza oddolna inicjatywa, jakby samodzielna lasów.
Znaczy polecenie o wznowieniu, bo, bo trzeba tutaj podkreślić, że to już są ponowne podejście do konsultacji. My w czerwcu już takie pierwsze podejście mieliśmy, ale ten termin był dość krótki, stąd teraz ten do czwartego sierpnia. Konsultacje prowadzone są poprzez wysłanie wiadomości na dedykowany adres e-mail lub też pocztą tradycyjną. Czy w ramach tych konsultacji będą się jeszcze odbywać jakieś spotkania? W tej chwili nie jest to ustalone. Jedynym spotkaniem dedykowanym jest jutrzejsze spotkanie o godzinie trzynastej, w którym będzie mógł wziąć udział każdy, ponieważ link do tego spotkania będzie jutro rano opublikowany zarówno na stronach internetowych, jak i w mediach społecznościowych. Ale jesteśmy otwarci na głos wszystkich, także wojewody i, i, i jakby interesariuszy, którzy współpracują z wojewodą.
Też rozumiem, że będzie to pewnego rodzaju tylko opinia Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, która,
My zbieramy wszystkie uwagi.
która, która zostanie zaakceptowana bądź nie przez ministerstwo.
Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, my zbieramy wszystkie uwagi i te uwagi będą przekazane do ministerstwa i w ocenie ministerstwa i w decyzji ministerstwa będzie to, co będzie się działo dalej. O, o jakby dalszych terminach i harmonogramie e, ministerstwa nie, nie mamy wiedzy. Dziękujemy.
A kto się najbardziej sprzeciwia? Bo powiedziała Pani, że sprzeciwia się część organizacji, czy, czy są jakieś duże protesty przeciwko Waszemu planowi? Kto się sprzeciwia?
To znaczy posiadamy informację, która jest ogólnodostępna. W internecie pojawiła się dedykowana strona internetowa zorganizowana przez jedną z organizacji pozarządowych, która ma na celu składanie sprzeciwu do naszej propozycji w jednakowej formie masowej. Mhm. Dziękujemy bardzo.